Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam Porada 89. Jak stworzyć wykres w kształcie termometru? Przechodzimy sobie na arkusz, gdzie mamy przygotowaną dane. Do tego wykresu potrzebna nam tylko jedna dana. I robimy sobie wstaw, wykres kolumnowy skumulowany. No i tu mamy wstawiony wykres i mamy na nim za dużo zmiennych danych, elementów. Nie potrzebujemy tytułu, nie potrzebujemy legendy, nie potrzebujemy pasków. Wszystko to kasujemy. O, nawet nie potrzebujemy tutaj podpisu, też go kasujemy. Zostaje nam seria danych, no, cała jedna wartość i słupek na boku. No i w pierwszej kolejności zajmiemy się słupkiem, Ctrl 1. Ustawimy sobie przerwę na brak przerwy, wtedy nam zamaluje się cały wykres. No, wygląda to źle, więc widzieliśmy, że na tym arkuszu drugim był bardzo wąski zakres, więc no tu sobie go zwężamy. O, mogę jeszcze go trochę zwężyć. I tu już zaczyna wyglądać coraz lepiej, prawie jak termometr. No, mogę ewentualnie, a jeszcze troszeczkę sobie zwęzimy. O, co dalej? Przyda się sformatować odpowiednio ten zakres jeszcze raz, czyli Ctrl 1. Teraz wykorzystamy sobie wypełnienie, tylko potrzebujemy wypełnienie gradientem. I wybierzmy sobie tu gradient odpowiedni. Może być tutaj gradient ogień od czerwonego do żółtego. Zmienimy tylko może troszeczkę nasycenie, więcej czerwonego, mniej żółtego. OK, to takie opcje aż dokładne są w Excelu 2010. We wcześniejszych opcjach wyglądałoby może troszkę bardziej ubogo, jeśli chodzi o gradienty, ale trzymamy się tego, że jest OK, mamy tą różnicę w kolorystyce. Możemy sobie tak naprawdę ten element usunąć i niech będzie ten ostatni na czerwony. OK, jest w porządku, więc pasuje nam, OK. I teraz takie rzeczy. No już potrzebujemy sobie zaznaczyć serię, całą serię. Dokładniej chodzi o to, że możemy to sobie zerknąć w układzie, w karcie układ, obszar kreślenia. To jesteśmy teraz zaznaczony obszar kreślenia, czyli gdzie będzie seria umieszczona. Tak? I tu od razu widzimy tu najważniejsze elementy tych obszarów. To jest też pomocne, że jeśli w pewnej sytuacji nie będziesz mógł trafić w odpowiedni obszar, po prostu klikając na niego będzie za mały, to zawsze możesz tutaj bardzo łatwo się odwołać. Ewentualnie jak już masz zaznaczony element, to strzałkami możesz się przesuwać po całym wykresie. Tu mamy ten, który nas interesuje. Ctrl 1, tak naprawdę chcemy tylko dodać kolor krawędzi.
Linia ciągła, kolor pomarańczowy, zamykamy, OK. Jest w porządku. No, widać pomarańczowy, już wygląda troszkę lepiej, ale potrzebujemy tu jeszcze parę rzeczy pozmieniać na całym naszym wykresie, bo jak sobie odejdziemy, no tu jest linia, no, której ja nie chcę do termometru, więc Ctrl 1, kolor krawędzi, brak linii, OK, zamykamy, teraz nie ma tej linii i no, warto jeszcze tutaj pasek oś pionową wartości zmienić, czyli Ctrl 1 i ustawiamy przede wszystkim tam chcieliśmy od 0 mieć do 100, żeby to mogło robić ewentualnie za temperaturę, ale też za procent ukończenia zadania. Czyli zatwierdzamy sobie tutaj wynik i mamy od 0 do 100. Ale brakuje jeszcze pewnych elementów, bo tu jest pomarańczowy, a tu nie jest pomarańczowy i to źle wygląda, więc Ctrl 1, kolor linii, linia ciągła, pomarańczowa, zamykamy. Mam linię pomarańczową, ale jak naciskam sobie Ctrl 1 tu w Excelu 2010 nigdzie nie znajdziesz koloru liczb. Musisz przejść na narzędzia główne i po prostu tu zmienić czcionkę na pomarańczowy i już jest kolor pomarańczowy. I już tak naprawdę masz wykres termometru odpowiedni. Ewentualnie możesz sobie wstawić kształt, szukamy owala, przytrzymując Shift robimy sobie kółeczko. No, nasze kółeczko może troszeczkę, o, cały czas muszę przytrzymywać Shift, jak go zmieniam. Odpowiednio dopasować tutaj. Na koniec, no i przede wszystkim trzeba zmienić kolor tego wypełnienia. No, ma być czerwony, a możemy sobie nawet jak bardzo granatowy, nie, no to czerwony, zostawiłem ten czerwony kształt, brak konturu sobie ustawimy i ewentualnie go właśnie tylko troszeczkę dopracować, jego położenie i wygląda jak ładny termometr. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.